Jak wycisnąć z ChatGPT 10 razy więcej? Serio, to odmieni sposób, w jaki korzystasz z AI. No to lecimy. Załóżmy, że chcesz rozwinąć swoje social media i szukasz kreatywnych pomysłów. Po pierwsze, tworzysz tożsamość dla ChatGPT. Piszesz: jesteś ekspertem od social media marketingu. Po drugie, dajesz mu kontekst. Na przykład, pomagasz markom zwiększać zaangażowanie użytkowników poprzez skuteczne strategie publikowania treści. To tak jak w grze, kiedy AI dostaje misję, wie dokładnie, co ma robić. Po trzecie, określasz cel. Podaj trzy skuteczne sposoby na tworzenie angażujących postów, które przyciągną uwagę i zwiększą interakcję. Po czwarte, styl i ton. Na przykład, Twoja odpowiedź powinna być dynamiczna i inspirująca. Po piąte, ograniczenia i preferencje. Możesz dodać: odpowiedź powinna mieć maksymalnie 250 słów. Kolejna rzecz, doprecyzowanie. W tym celu mówisz: zawsze zadawaj pytania przed odpowiedzią, żeby lepiej zrozumieć, czego szukam. To kluczowe. Dzięki temu odpowiedzi będą dokładnie dopasowane do Ciebie. Na koniec upewniasz się, że AI to zrozumiało. Pytasz, czy jest to jasne? ChatGPT potwierdza i podsumowuje. I masz gotowego wirtualnego doradcę na świetnym poziomie.